Dzień dobry, Grzegorz Michalski z tej strony. Chciałbym Państwu przedstawić pewną ideę, o której piszę tutaj w szóstym i w dwunastym rozdziale tej książki, czyli Working Capital Management Concepts and Strategies. I tutaj tematem, który chciałbym poruszyć, jest hedging. Generalnie zagadnienia zarządzania kapitałem pracującym, czyli Working Capital Management, możecie Państwo u mnie zamówić w postaci szkolenia zamkniętego, dopasowanego do Waszych potrzeb firmowych. Możemy pracować na Waszych danych. Zachęcam do kontaktu. Mój numer telefonu to siedem dziewięć jeden dwieście czternaście dziewięćset sześćdziesiąt trzy. Można też do mnie napisać e-mailem grzegorz kropka michalski, tak zwana małpa, onet kropka p l i przechodzę do tematu. HEDGING jest to strategia zabezpieczenia przed ryzykiem. Polega ona na tym, że odpowiednio konstruuje się portfel aktywów, na przykład zapasów, należności, gotówki, gotówki w walutach, składającego się z instrumentów pierwotnych i powiązanych z tymi instrumentami pierwotnymi instrumentów pochodnych, tak aby zniwelować, zmniejszyć, zniszczyć, pozbawić siły część wpływu niekorzystnych zmian, na przykład zapas cukru. To instrument pochodny. Aby zabezpieczyć cukier na rok po cenie nie wyższej niż trzy złote za kilogram. Albo mamy zapas cukru na rok do przodu, kupiliśmy go już po trzy złote za kilogram, albo mamy zapas cukru na cztery miesiące do przodu za trzy złote za kilogram i kontrakty terminowe, na przykład forward na cenę po trzy złote za kilogram dla następnych miesięcy. Wada pierwszego – koszty utrzymywania zapasów. Zaleta pierwszego – mniejsze lub brak ryzyka. Wada drugiego – koszty kontraktu terminowego. Zaleta drugiego – mniejsze zapasy. Wada obydwu: jeśli cena spadnie poniżej trzech złotych za kilogram, to na obu rozwiązaniach straci się. Zachęcam do kontaktu, chętnie porozmawiam z Państwem na temat, jakie szkolenie z zakresu finansów przedsiębiorstw, finansów dla niefinansistów, zarządzania płynnością finansową, zarządzania kapitałem pracującym, Treasury Management and Cash Management, albo ocena projektów inwestycyjnych lub podobny zakres szkoleń. Jakie z tych szkoleń mogliby Państwo u mnie zamówić, a ja dla Państwa mógłbym przeprowadzić dopasowane do Waszych firmowych potrzeb. Powtarzam mój telefon pięćset trzy cztery pięć dwa osiem sześć zero lub siedem dziewięć jeden dwieście czternaście dziewięć sześć trzy. Zachęcam też do pogłębiania wiedzy z tej książki. Rozdział szósty i dwunasty są mojego autorstwa i do zobaczenia na szkoleniu. Dziękuję bardzo.